Na niedużym osiedlu mieszkalnym w Białymstoku postawiono nowy hipermarket budowlany Castorama. Jak większość otaczających nas ludzi biegamy, nawet nasz reporter i kamerzysta biegniemy, bo trzeba kupić wszystko. Wszyscy zawodnicy zajęli już swoje miejsca. Niemalże jak żyrafy do wodopoju. Wszyscy już zaczynają bieg. I uwaga! 3, 2, 1. I ruszyli, kurczę, jak oni biegną. No, bieg z cukrzycą się zaczął doskonale. O, proszę pani, proszę nie wyprzedzać. O, i proszę. Nie tamować ruchu, biegniemy, wszyscy biegniemy dla zdrowia. Niektórzy biegną z wózkami, oczywiście nie wolno sobie ułatwiać. Ale wszyscy biegniemy dla zdrowia. Proszę pana, tu papierosów nie sprzedajemy. Szybciej, szybciej, wbijajcie się, szybciej, nie ma na co czekać. Oczywiście przed sklepem nie zabrakło paraliżu drogowego. Niektórzy <laughs> wjechali się tak, zakorkowali. Oczywiście kulturalnym językiem kierowców wszyscy doszli do jednego zgodnego porozumienia. Że gdzie ty tu jesteś?
Sama w sobie Castorama jest dosyć dobrym sklepem. Jak większość sklepów, które budowlane przedstawiają, mają działy. Urządzam dom, buduję dom, ogród, wystrajam dom, ale oczywiście sklep powierzchniowo jest niewielki. Ma zaledwie 8 kas. Jest trzecim takim sklepem budowlanym w Białymstoku i nie zaskoczył mnie za bardzo. Łops! Na prostej korek? Co to jest? Akurat maszynista mnie wysadził przy torach, więc zobaczyliśmy halę od zewnątrz. Hala produkcyjna jest taka, jaka jest. Przeżyjmy to jeszcze raz. Żegnamy się już z naszym nowo otwartym sklepem budowlanym w Białymstoku. Relacjonował dla Was Joachim Brodnicki.